Zaraz drona stracę, no wyżej! Jezu, patrzcie, wszystko laguje! Kasia, ten dron gdzieś jest tutaj, patrz, on tam wylądował, widzisz Kasia tego drona? Nie! No Kasia jest! What the fuck, patrz, Kasia jest!
Gdzie jest?
Tutaj lecimy z kolejnym odcinkiem na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że będziemy szukać Siren Heada na moim dronie. To właśnie tam znalazłem taką miejscówkę, która powinna być idealna do szukania Siren Heada. Jeżeli napiszesz teraz komentarz Siren Head, przyda ci serduszko oraz na ten komentarz odpowiem. Ja wam pokażę, jak tego drona ogarniam, że po prostu on odleciał i mordy, w tym miejscu było słychać jakieś syreny. Dużo osób gadało, że jakieś syreny tutaj słychać, że, że to się nie czują bezpiecznie, jak tutaj chodzą. Więc dzisiaj postanowiłem, że to sprawdzę i zobaczymy, czy Siren Head właśnie w tym miejscu tutaj grasuje. Więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja po prostu już idę rozkładać drona. Dobra, lecimy. Właśnie zakupiłem nowego drona. Jak dobrze wiecie, na ostatnim odcinku y, Cartoon Cat rozwalił nam drona, więc musiałem dzisiaj zainwestować drugiego. Mam nadzieję, że po prostu to nam się jakoś zwróci, że będą fajne odcinki teraz, bo musieliśmy kupić nowego drona. Pamiętajcie o tym, że każda osoba może wspierać moje odcinki na streamach, które są codziennie o dwudziestej, albo na przykład kliknąć na przykład możecie tą ikonkę wesprzyj czy coś. Każdy może po prostu wesprzeć ten kanał. Mam nadzieję, że kurczę ten dron znowu się opłaci. Ten dron to po prostu sprzedamy, bo jak on się tam zepsuł, bo tam tylko nóżki wyrwało się, nie? No to tam sprzedamy. Dobra, mam nadzieję, że ten dron po prostu nam pos- posłuży. Jest troszeczkę gorszy niż tamten mój, ale do po prostu no trochę tańszy, bo dobra, lecimy już z tym odcinkiem. Mam nadzieję, że serio dron będzie spoko. Pamiętajcie, żeby wspierać kanał na live'ach. Będą lepsze odcinki, lecimy. To jest, to jest takie ogromne pole, na którym właśnie ten Siren Head widziany został prawdopodobnie w nocy. Dużo tutaj osób gadało, że właśnie on na tym polu jest, on tu na tym polu przebywa, tam w ogóle za nami, ja też próbuję tam lecieć, bo tam za nami jest taki opuszczone, są takie opuszczone budynki, tam też lecę dronem, ponieważ nie chcę tam chodzić, bo tam się po prostu boję tego, więc tam po prostu nie pójdę. Tutaj jechałem, słyszałem właśnie jakieś dziwne charakterystyczne syreny, takie jak po prostu ma Siren Head. Słyszałem właśnie, więc postanowiłem, że w tym miejscu będzie idealne właśnie miejsce, bo to jest taka ogromna przestrzeń, tam są opuszczone budynki, on tutaj na pewno będzie. Polecimy teraz dronem i powinniśmy go tutaj znaleźć. Nie wiem, on może za drzewami, wiecie, ukrywa się czy coś. Zobaczymy naprawdę, czy on tutaj jest, czy go tutaj nie ma. Zostawcie łapkę w górę, lecimy. Jak myślisz, Kasia, ten Siren Head tutaj może być?
No, myślę, że możemy go znaleźć tutaj.
Czekajcie, ja próbuję rozłożyć teraz drona. Ale czekaj, bo słyszałeś te plotki, nie? Że tutaj w tym miejscu właśnie ten Siren Head jest.
No tak.
Ten Siren Head w ogóle jest wysoki. Ja nie wiem, czy dron w ogóle mi wleci na taką odległość.
Można spróbować, bo też...
A jak on mi go znowu chwytnie? Znowu kolejny dron i znowu go stracimy. W ostatnim odcinku straciłem drona, który był wa wartości dwa tysiące złotych i teraz znowu go stracę. A widzowie w ogóle mi nie pomagają, Kasia. A ja potem szukam jakichś dziwnych postaci. Dobra, wlecimy w górę, zobaczymy, co się stanie z tym dronem. Czy on w ogóle, ten Siren Head tutaj będzie. Dobra, startujemy. Dobra, właśnie będziemy startować się dronem. Widzicie, o co, jak tu, jak tu wszystko w ogóle widać, jak ludzie tu łażą. Ej, no w tym miejscu jak ludzie chodzą, no to od razu będzie tak Siren Head pojawia, jak ludzie tam chodzą, no to jest bez sensu totalnie. Okej, wniosę się troszeczkę w górę, czekajcie, wniosę się troszeczkę w górę, żeby po prostu widzieć te wszystkie widoki. On jest mega wysoki, Siren Head jest mega wysoki, więc muszę się po prostu do góry wznieść. No bo co, jak on mi drona ukradnie, to będzie mega przypał, jak mi drona ukradnie. Drugiego drona już nie kupię, naprawdę, bo już mnie nie stać, już bankrutuję, jak drugiego drona kupię. Właśnie w tym polu ludzie mówili, że w tym polu właśnie tego Siren Heada słyszeli. Znowu widać te ślady, zobaczcie, bo tak samo jak przy Cartoon Cacie widać te ślady, jakieś kurcze koła, jakby jakiś dawał ktoś mi znak. Czekajcie, podejdę trochę bliżej, bo tam słyszałem dziwne, przerażające dźwięki, więc tam pojadę troszeczkę bliżej. Znowu są te wyryte, znowu są te wyryte koła jakby, albo nie wiem, czy to są jakieś wzorki wyryte. Ktoś tam naprawdę, mordy, ingeruje w te pole. Ktoś tam łazi na tym polu, patrzcie, znowu te wzorki są. What the fuck?
Dobra, czekajcie. Cały czas to siedzi na tym polu, ale nie wiem, w jakim miejscu mam go znaleźć. Na pewno wiem, że na wysokości muszę, więc czekajcie, wniosę się troszeczkę w górę. Polecę może tam za ten most albo za te drzewa, bo w sumie tam nie byłem za tymi drzewami. Może za te drzewa polecę, tam gdzieś Siren Head na sto procent musi gdzieś być. Na sto procent słyszane były tamte dźwięki, więc on tam na sto procent musi być. Okej, tu jest jakiś most, gdzie ten most na pewno też go nie ma. Tutaj jakieś ludzie zaparkowali sobie auta. Okej, tu są jakieś szerokiego napięcia. Je, patrzcie, a tam są jakieś opuszczone budynki. Ej, tam są jakieś opuszczone budynki. Może pojedziemy tam na sam koniec, polecimy tam dron na sam koniec. A to opuszczone budynki, widać, patrzcie, opuszczone budynki tutaj są, jakieś kurcze wysypiska śmieci, tu jeszcze dużo śmieci zostawia. Ej, no to nie powinno tak być, że to dużo śmieci zostawia, nie róbcie tak, widzowie. A jak będziecie oglądać ten odcinek, nie róbcie, nie wyrzucajcie śmieci gdzieś na w pole, no bo to jest bardzo nieekologiczne i fuj. Okej, ale te budynki są bardzo stare, to widać, że te budynki są bardzo stare. Jakieś kurcze dachy, ale to jest jakiś zakład, więc... Ej, rwie mi, ej, rwie mi sygnał. Ej, znowu urwałem, ej, rwie mi sygnał, widzę, muszę do góry się wnieść. What, ej, nie chcę do drona stracić, nie chcę do drona stracić, naprawdę ten, ten zaraz drona stracę, no wyżej! Jezu, patrzcie, wszystko laguje! What the fuck, ej, nic nie widzę! Ej, wszystko laguje, patrz, ej, zlagowane mam. Ej, co jest? Ej, kiedy odzyska sygnał? Patrz na to, kiedy odzyska sygnał? Ej, c Ej, co jest? Kiedy to odsy... Dobra, odzyskałem sygnał, dobra, odzyskałem sygnał, dobra, wzniosłem się troszeczkę w górę. Dobra, wracam, wracam, czekać do auta. Czy tego drona widzę? Jezu, ten dron jest tak <laughs> daleko, Kasia! Ja go nie widzę tego drona już nawet. Nie, nie wiem dokładnie, gdzie mam lecieć, serio, jest taki duży obszar tutaj, a ten dron też nie ma takiego dużego zasięgu, więc nie, naprawdę nie wiem, czy on tak wysoko leci. Patrz, jakieś jeziorko, no nie widziałem. Ej, teraz tam chodziłem, a tego jeziorka <laughs> serio nie zauważyłem. Może tym jeziorku tak, tak wyskoczy nagle, nagle ten Siren Head. Nie wiem, zaraz zniżę się troszeczkę. Na tej ulicy też, ale to jest pełno ludzi chodzi, więc co, Siren Head by tak chodził przy ludziach? No mega dziwna sytuacja. Jezioro, pole to jest jezioro, ej, co jest? Ej, to jest tak ładne, nie wiedziałem. Dobra, czekajcie, dobra, wracamy. To nie chodziło o to odcinek o oglądanie, kurczę, fajnych, e, fajnych widoków, tylko chodziło o to, żeby znaleźć Siren Heada. Dobra, może właśnie tam w lasie, on może gdzieś jest schylony, e, ten Siren Head może gdzieś będzie schylony i potem wyskoczy na tego drona. Nie wiem, czekajcie. Okej, lecimy, lecimy sobie po prostu. Ej, tu coś widziałem, zaciekawiło mnie tutaj, widzicie to? Ej, co to jest? To jest jakaś ścieżka? W okolicy nie widać Siren Heada, ale... <gasps> Wow! Ej, Kasia, było słychać syreny tam! Ej, what the fuck, było słychać syreny, Kasia, w tym kierunku, dobra, lecimy tam! A dobra, w tym kierunku było słychać syreny! Ej, dobra, lećmy tam! Ej, stary, było słychać, Kasia, w tym aucie u nas było słychać, ale jesteś mega daleko od drona, nie? A było słychać tego, kurczę, tego Siren Heada! A to było w tamtej okolicy i go nie widzę, no! Jezu, dlaczego ten Siren Head nie chce się ujawnić? No, Siren Head, proszę cię, jeżeli masz na tyle łaskawy jesteś, to weź się tu pokaż, bo widzowie na pewno chcą cię zobaczyć. Siren Head, my tam ci nic nie zrobimy, tylko nagramy i sobie pójdziemy. Tu jest dużo wód, widzicie sobie, że dużo wody tutaj jest na tym obszarze. I on może serio się kąpać, albo coś, albo gdzieś być zanurzony. Na tym polu na pewno, na sto procent ludzie mówili, że na tym polu ten cały Siren Head po prostu się ujawnia.
On...
Co?
Chciałam powiedzieć, że on na pewno nie umie oddychać pod wodą.
A myślisz, że na pewno nie umie oddychać pod wodą? What the fuck, tu jakiś dziadek jest? Słuchajcie, mordy. <gasps> Ej, znowu słychać syreny, znowu słychać syreny, Kasia! Znowu słychać syreny, patrz!
Nawet w aucie słychać.
No co ci słychać te syreny? Ej, gdzie ten ser... Gdzieś za nami, Kasia, tam, gdzieś tam, o, tam z tyłu, czekaj, lecę na do tyłu. Tutaj są te krzaki? Patrz, patrz, niżej, Kasia. On tu coś będzie, patrz. Ej, może serio schylony, trzeba coraz, coraz niżej, Kasia, trzeba lecieć. Ej, może on jest po prostu schylony, Kasia.
What the fuck? Czekaj, poleć tutaj, polećmy tutaj.
A może on już zauważył tego drona?
Właśnie, on może zauważył tego drona i teraz daje taki dźwięk, żeśmy się oddalili, rozumiesz? On na przykład tak mnie ostrzega tam, uuu, krzyczy, żeśmy się po prostu oddalili. Polecę i sprawdzę. Czy Siren Head gdzieś tu jest? Nie no, Kasia, jedynie co tu widzę to jakieś rzeki, drzewa. Jest totalna cisza. A tu na obrazku, Kasia, to jest totalna cisza. Tu... <gasps> Wow. What the fuck? Nie wiem, czekaj, bo coś, coś chyba widzę. Coś chyba widzę w oddali, ale nie wiem, nie wiem, czy to jest Siren Head. Czekaj, czekaj. Pojedźmy trochę w lewo. Czy to jest... Czy to jest Kasia Siren Head? Wow! Ej, pojawił się Kasia!
Co? Nie gadaj!
Nie, cześć, nie, nie.
Nie.
What the fuck? Ej, wydawało mi się chyba. Nie! No Kasia jest! What the fuck, patrz, Kasia jest!
Gdzie jest? Jaki?
What the fuck, jaki duży jest? Co jest?
Uważaj na drona!
Kasia!
Znowu!
Ej, ej, Kasia się mi straciło! Patrz! What the fuck, wywaliło mi drona, Kasia, nic nie widać! Nie mogę nic zrobić! Ej, co się Kasia od... Ej, no nie mogę Kasia nic zrobić, normalnie Siren Head mi rozwalił drona chyba! Kasia, powróciło, sygnał powrócił. Ej, dobra, ej, przy jakimś moście jestem, Kasia, what the fuck? No patrz, normalnie Kasia dron mi lata koło jakiegoś mostu! Gdzie ja teraz jestem w tym momencie? Ej, dobra, lecimy w górę, ty, żeby się znaleźć, gdzie ja w ogóle jestem. Ej, no chyba, że on go przyniósł, rozumiesz? On go chwycił, może go przeniósł. No lecimy w górę, Kasia. Ja bym polecił teraz do tych opuszczonych budynków. Może tam gdzieś go znajdę. Na tym moście nikogo nie widać. Kasia, trzeba się obracać, bo on widzi, widzi, uchwyciliśmy go, Kasia, pierwszy raz. Uchwyciliśmy tego, uchwyciliśmy go. Ty, a może byśmy wyszli na dwór, żeby był lepszy sygnał? Nie, dobra, nie, siedźmy tutaj, bo to bezpieczne to jest, nie? Ej, może to jest bezpieczne, trzeba, dobra, lecimy znowu w górę. Ej, dron, Kasia, dron nie chce mi latać, nie wiem o co chodzi. Dron, no traci sygnał, on cały czas stoi w miejscu, nie mogę nic ruszać.
Że traci sygnał znowu.
Może przez ten most, może to przez Siren Heada ten sygnał. Czyli ma te syren, syreny ma ten, nie? Na głowie, to może przez to traci sygnał. Nie wiem, lecimy. Chciałem polecieć, ale kurczę, nie mogę, no. No blokuje mi sygnał, a bo on go trzyma cały czas teraz. A może mam teraz widok, że on go trzyma? Czujesz? No nie mogę ruszać dronem, Kasia.
No ale on by się raczej... On by się raczej pokazał.
A nie, spa- dron mi spada.
Jak ci spada dron znowu?
Dron mi spada. What the fuck? Dron mi spada, Kasia. Sam leci w dół. Czekaj, o, może, dobra, mogę, mogę kierować. Zaczekajcie, obróćmy się w prawo. What, what the fuck? Nie, myślałem, że coś widziałem, ale nic. Czekaj, tu jest jakaś polana, Kasia, lecę na tą polanę. On tu gdzieś był, Kasia, ja to widziałem go na sto procent. Musimy teraz go jeszcze raz uchwycić. Ja chcę go jeszcze raz uchwycić. Dobra, polecę do tych krzaków. On, kurczę, lubi takie krzaki, Kasia, on zawsze za krzaków się wyłania. Ja tu zauważyłem, że on zawsze za krzaków się wyłania. A to sobie dalej krzaki. Więc on może teraz tu się wyłonić, rozumiesz to?
Czyli on jednak nie był w wodzie.
Nie był w wodzie, tak, nie był w wodzie, on gdzieś tutaj się pojawił. Ło! Kasia znowu jest! Patrz! Ej, znowu jest! What the fuck, odlatuj dron! Ej, nie mogę odlatywać, nie mogę odlecieć, Kasia!
Co teraz?
Wow, dobra, mam, mam sygnał, mam sygnał. Wow, nie ma go, nie ma go. Ej, obracam się, Kasia, nie ma go. Ej, znów... Ej, nie ma go. Ej, Ej, teraz przez dwie minuty próbuję się połączyć z dronem, stukam w niego, normalnie nie wszystko robi, nie da się mordy połączyć. Nie wiem, co jest grane. Ej, czy to jest Siren Head, czy znowu rozwali mi drona? Nie wiem. Czekaj, włączę znowu drona, może połączy się? Ej, dobra, jestem, Kasia, gdzieś. Jestem na tym opuszczonym budynku.
W tym samym miejscu?
Nie. Na jakimś opuszczonym budynku, Kasia, mi teraz wylądowało.
Może on chce, żebyś tam na- latał tym.
On, ja, ja, Kasia, dobra, to jest ostatnia miejscówka, Kasia. Jak, jeżeli to jego, jeżeli on jeszcze raz go znajdę, ja uciekam tym dronem, bo to jest zbyt ryzykowne. Dobra, czekajcie, tu są jakieś, kurczę, opuszczone budynki, to pełne śmieci. W ogóle jakieś strzałki, jakbym miał tam wlecieć, patrzcie. Widzicie, widzowie, te strzałki? Jak miał tam wlecieć. Myślisz, że, myślisz, Kasia, że Siren Head byłby zdolny do tego, żeby namalować jakieś strzałki, żebym tam wlatał, wleciał tym dronem?
Ale nie wiem, czy, co on potrafi.
No wie, na przykład ona są te strzałki, ja tam wlecę i mi tego drona połamie całego. No bo może jeszcze, wiesz, ten dron jest jakoś za szybki, jakoś ucieka i on go nie potrafi chwycić. A teraz obróćmy się tutaj, jakieś napisy w ogóle, jakieś farma, pubi, nie wiem, dziwna sytuacja w ogóle, farma, pubi jakieś. Dobra, ten dron strasznie powoli leci, nie wiem, Kasia, o co tu chodzi, dlaczego on tak powoli leci. Tracę kontakt, na serio, on jest tak daleko, może przez to auto, Kasia, wiesz, bo metalowa skrzynka i tracę kontakt z nim, ale dobra, postaram się jeszcze tu polecieć.
No właśnie.
Postaram się tu jakoś polatać, coś, coś jeszcze wykombinuję tutaj, może jeszcze raz go, ten, i zobacz, znowu te śmieci, Kasia, tutaj widać. Ja jestem zły na ludzi, którzy zostawiają śmieci w lesie.
Nie wolno zostawiać.
Masakra, nie powinni zostawiać śmieci w lesie, nie?
Nie, nie wolno zostawiać śmieci w lesie.
Ty, ale Kasia, nagraliśmy Siren Heada, mnie to bardzo cieszy. Nagraliśmy, Kasia, ale zobacz, jak my ryzykujemy. Mam nadzieję, że to docenią, że my tak zaryzykowaliśmy.
No właśnie, i znowu nowego drona.
Znowu nowego drona kupiłem, kurczę. No, no, wnówka dron, widzowie.
I tak będziesz, co odcinek będziesz drona tracił.
Co odcinek, ta, co odcinek będę drona tracił. Powinniście, widzowie, mi więcej wspierać kanał, to by, to mordy lepszego drona musiałbym kupić, takiego masywniejszego, że myślę, Siren Head by się do drona wystraszył. Dobra, czekajcie, lecę trochę niżej. Obczajmy te okna. Może w tych oknach Kasia się kryje gdzieś. Naprawdę nie mam pomysłu, gdzie może się kryć. On się może kryć wszędzie, Kasia. Ja w ogóle, on tak to robi, że nie spodziewam się tego, on nagle się pojawia gdzieś. Może jak teraz...
I potem znika znowu.
Ostatni raz, Kasia, tak robię. Ostatni raz to robię, bo teraz to już na, na serio powiem ci szczerze, jak teraz mi go gdzieś chwycę, to ja na ten. Ja już, ja już, ja już rezygnuję z tego i po prostu lecę do auta i mam to w nosie. I koniec z tym, koniec z tym odcinkiem, serio. Te strzałki, Kasia, mnie irytują. Te wszędzie są strzałki tutaj.
A może on chce, żebyś tam... A może on chce, żebyś tam wleciał.
Wszędzie są tutaj strzałki i ja myślę, że on po prostu chce, żebym ja tutaj przyszedł. Ja nie, czekaj, latam tym dronem, ale kurczę, na serio, ledwo widać. Jeszcze obczaję ten budynek z góry, może z góry jakoś obczaję te budynki, co? Ja my z góry obczaję te budynki? Nie, na tych budynkach też nie, dobra, lecimy tam znowu. Nie, czekaj, le... polecę po prostu w górę, co? Polecimy w górę, na ten lasek, bo tam właśnie w tym lasku też jeszcze nie byłem. Może za tym laskiem gdzieś się kryje, bo on zawsze za drzewa wykra... yy, się ten, nie? Zawsze za drzewami tam się wyłania, więc może za drzewami. Nie ma go za drzewami, Kasia. Wracam, czekaj, nie ma go za drzewami, nie ma go tutaj za drzewami.
A może...
A w tym budynku może był? Właśnie, może ten budynek z góry zobaczę.
A może na jakiejś ścieżce?
Może ten budynek z góry zobaczę, bo zobacz, ten budynek teraz z góry. Myślałem, że on tam się kryje, ale on tam się nie kryje, Kasia. On tam się nie kryje. Nie ma go tutaj, naprawdę. Nigdzie go nie widzę. Siren Head powinien, wiesz, jakoś, nie wiem, dać jakieś sygnały czy coś. Słyszasz?
No.
Syreny, Kasia!
Słyszę.
Ej, znowu, Kasia, syreny są! Ej, ja zlatuję dronem, zlatuję w dół na dół dronem, Kasia, że on nie chwyci tego drona. Lecę w dół, lecę w dół, Kasia. Lecę w dół tym dronem, ale strzelaną syreny, Kasia znowu tu blisko jest. Patrz, ej, dron, Kasia, coś mi... Ej, szwankuje dron, what the fuck? Ej, nie mogę na nim... Patrz, ej, wiatry chyba jakieś duże są, Kasia. Czekaj, kamerę do góry dam. Ej, Kasia, jakiś duży wiatr. Ej, mój dron chyba ląduje, what the fuck? Albo ktoś go chwycił, Kasia.
Sam ląduje? Ale on...
Nie wiem, ktoś go chwycił? Ej, koniec, Kasia.
Tak go kameruje.
Koniec?
No przerwało mi zasięg, nie mogę nic zrobić, Kasia, przerwało mi zasięg, ty.
Ale on powinien tutaj przylecieć, ten dron.
Ej, co, co ja powinienem zrobić, Kasia, w tym momencie? Przerwało mi zasięg, ej, chciałem syren, przerwało mi zasięg. Kasia, co my teraz powinniśmy zrobić? Jak znowu drona straciłem? A jak to on był? Bo słyszeliśmy syrenę i nagle coś walnęło. Może to akurat ten Siren Head to był. Czekaj, dobra.
A był sygnał?
Nie wiem. Nie wiem, czy jest to. Ej, dobra, jest! Ej, sygnał, Kasia. Ej, dron leży, Kasia. Dron, dron leży.
Może, może wylądował, bo nie miał sygnału?
Dron leży na ziemi. Po prostu se leży. What the fuck?
A to może pójdźmy po niego.
Mamy iść po tego drona?
No tak, no bo co?
No trzeba iść po tego drona, jak on wyląduje.
Jak ktoś go, a jak ktoś go inny weźmie, inny?
A jak ktoś go weźmie? No trzeba go wziąć, ale patrz, leży cały czas.
A on w jakichś krzakach leży.
Co?
W jakichś krzakach leży.
Ej, patrz, zasięg się traci. Zasięg się traci. What the fuck, ja siren przebieg. Kasia, nie uwierzysz mi, siren, siren Head przebiegł.
Pokaż.
Nie uwierzysz, już zniknął. Ej, znowu glitch jest. Halo, zasięg, zasięg, what the fuck? Straciłem zasięg. Ej, patrz, bo my nie mieliśmy tej antenki uchwyconej. Mam zasięg znowu. I go już nie ma. Patrz, Kasia, tu Siren Heada już nie ma. Ej, Kasia, nie, podejdźmy do, chodźmy do drona. Chodź.
Musimy po niego iść.
Chodź do drona, chodź Kasia, chodź, nie, weź Kasia, czekaj. Chodź, chodź do drona szybko. What the fuck, on tam był, Kasia, on mi, on chce coś tam zrobić, chodź szybko, uciekamy, Kasia, idziemy. Chodź, idziemy do drona. Żeby znowu nie, żeby znowu mi nie zabrali drona. Ej, to jest to, to jest Kasia, tutaj, to jest ta miejscówka tutaj, czekaj, patrzcie, to jest to tam. Widzę te budynki, to jest tutaj. To czy tam był ten Siren Head? Nie wiem, czy tam powinien w ogóle przychodzić. Nie wiem, czy on tam na, na mnie na przykład nie czeka, ten Siren Head. Widzieliście mordy sami przez chwilę, że ekran mi wywaliło, cały dron się zgliczował, nie było w ogóle z nim kontaktu i nagle na ziemi wylądował i tam był Siren Head, normalnie przychodził Siren Head. To są te budynki. Nie wiem, co powinien zrobić, czy w ogóle tam iść, czy to jest bezpieczne? Ja myślę, to jest bezpieczne, że tam po prostu iść? Myślę, to jest... No to trzeba uważać, ewidentnie, no to naprawdę trzeba uważać. Ale ja myślę, że jak on się na tego drona nie połazi, no bo co my z tym dronem zrobił? On go tam zostawił, dobra, idziemy sprawdzić, czy on tego drona tam zostawił. Mam nadzieję, że on tego drona zostawił, dobra, biegnę tam, biegnę sprawdzić, czy on tego drona zostawił. Kasia, ten dron gdzieś jest tutaj, patrz, on tam wylądował, widzisz Kasia tego drona? Jest tam! Ej, czyli drugiego drona nie, nie, nie ukradną, Kasia, czyli będę miał drugiego drona, jest! Nagrałem, nagrałem Siren Heada, Kasia!
Znaleźliśmy go.
Nagrałem Siren Heada, patrz, ta kamera cały czas nagrywa, ta lustro, ten dron cały czas nagrywa, widzisz go tam? Jest ten dron, chodź szybko, ale czekaj, uważaj, bo tu, Kasia, tu może być Siren Head, uważaj, Kasia!
On jest tam, no. Ale ja mam nadzieję, że on jest nie, nie zniszczony.
Nie wiem, czy jest zniszczony, po prostu na chwilę mi zablokowało ekran, widziałeś sama, tak miałem takiego glitcha i nagle tam dron leży, on chyba sam wylądował dron, wiesz o co mi chodzi? Że on sobie ze mną, on sobie ze mną dał ten dron i on po prostu sam wylądował, tak mi się wydaje.
No.
Ale ty, ale to jest wina Siren Heada, on gdzieś uciekł tę stronę, Kasia, więc chodź szybko po tego drona.
Ale szybko!
Chodź szybko po tego drona. Tak, nagrywa? Tak, nagrywa, czekaj, jakiś M, I, M, R, T, to the error jest, Kasia. Jakiś error jest, what the fuck? Jest error, ale nagrywa wszystko. Kasia, działa dron. Czekaj, go szybko, ej, szybko, Kasia, chowajmy go. Czekaj, wyłączę nagrywania dronie. Chowajmy Kasia stąd, bo tu Kasia, może on przyjść. What the fuck, a on tu znowu przyjdzie, Kasia?
Ale szybko, bierz to.
Dobra.
No, nie możemy go spotkać znowu.
Dobra, chodź, chodź, chodź szybko. Dron cały wszystko nagrywa? Kasia, tylko go wyłączę, czekaj, tylko go wyłączę. Mam Kasia nagranie drugiego drona, nie straciliśmy, jest, jesteśmy dwa tysiące znowu do przodu. A, na, nagraliśmy Siren Heada, widziałaś to? Jaki sukces, Kasia!
Ale jaki on jest ogromny.
Nagraliśmy Siren Heada, nagraliśmy. Zobaczymy, co się dalej stanie. Dobra, chodź, szybko. Do auta idziemy.
Jak widzicie sami, udało nam się odzyskać drona, ale postanowiliśmy już nie wracać w to miejsce, po prostu oddaliliśmy się, nawet nie chciałem się już nagrywać. Wziąłem tego drona, jedziemy teraz prosto do domu, ja teraz będę montował ten odcinek, bo to jest w ogóle jakiś fenomen, że udało mi się uchwycić Siren Heada w takiej dobrej jakości w ogóle jeszcze dronem. Co ty myślisz o tym? Myślisz, że, myślisz, że widzom to się spodoba?
No, no na pewno się spodoba, bo zobaczyli, tak, a my, a my dużo ryzykowaliśmy, bo znowu byś...
Zobaczyli Siren Heada. Tak, my od, my od razu odjechaliśmy, na serio, odzyskałem tego drona, bo nie chciałem stracić drugi raz drona. Nie chciałem już z nim latać, bo ja wiedziałem, że ile kosztuje dron, serio, to bardzo kosztowna rzecz, taki dron to jest bardzo kosztowna rzecz, więc postanowiłem, że tam po prostu nie będę wracał, tak? Widzieliście sami, że kupiłem do tego odcinka nowego drona, więc byłoby szkoda i głupio trochę, gdybym znowu stracił drona, prawda? No byłoby strasznie głupio. Mam nadzieję, że na live będziecie mnie bardziej wspierać, żebyśmy po prostu mogli kupować lepszy sprzęt do no, lepszych odcinków, więc jeżeli wam się taki odcinek spodobał, stawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo serio, naprawdę, ja jestem mega podekscytowany tym, że uchwyciłem Siren Heada właśnie na odcinku. Mam nadzieję, że wam też takie rzeczy spodobają. My już serio uciekamy z tego miejsca, bo nie chcę nic wspólnego nic z tym miejscem, bo widzieliście sami, że to jest zbyt straszne i zbyt ryzykowne. Prawda, Kasia? Zbyt ryzykowne.
No tak.
Dobra, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, trzymajcie się do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że znowu coś na dronie uchwycimy. Trzymajcie się, cześć!